Co byś zrobił, gdybyś zobaczył kogoś biegnącego przez pustynię, krwawiącego, z uzbrojonymi ludźmi w pogoni? Odwróciłbyś się, czy podałbyś rękę? Dzień dobry, dobry wieczór, dobrej nocy lub dobrego poranka. Gdziekolwiek teraz mnie słuchasz, witaj serdecznie. Nazywam się imię narratora, mam wiek lat i jestem zawód. I dzisiaj opowiem ci historię, która porusza serce, z tych, których się nie zapomina. Zanim zacznę, zostaw w komentarzach, skąd oglądasz. Lubię sobie wyobrażać każdego z was po drugiej stronie, przeżywającego tę historię razem ze mną. A jeśli chcesz dalej słuchać takich historii, zapisz się. To szybkie i bardzo pomaga kanałowi. Słońce wypalało pustynię tak bardzo, że nawet cienie błagały o litość. Biegła boso, oddech rozrywał jej pierś jak ogień. Kurz lepił się do twarzy, a krew spływała po łydkach, gdzie kaktusy rozdarły skórę. Za nią dźwięk kopyt rozbrzmiewał coraz głośniej, coraz bliżej. Strzał przeciął ciszę. Suchy krzyk wyrwał się z jej gardła. Nie oglądała się za siebie, nie mogła. Nazywała się Isabel Alvarez i przez ostatnie dwa dni uciekała przed ludźmi, którzy nosili odznaki, ale nie mieli duszy. Świat się zakręcił, gdy potknęła się o suchy konar. Kolana uderzyły w ziemię, dłoń rozcięła się na żwirze. Każdy oddech smakował metalem. Każdy krok wydawał się pożyczony od śmierci. Horyzont pływał w falach ciepła, aż zobaczyła farmę, drewniane ogrodzenia, na wpół złamaną ławkę obok starej stodoły. Żadnych ludzi, żadnych żołnierzy, tylko cisza i brzęczenie much. Czołgała się do przodu, jedna drżąca ręka po drugiej, pełzając przez kurz. Wzrok się zamazał, wargi popękały. Słyszała żołądek płaczący głośniej niż własny głos. Gdy w końcu dotarła do cienia tej złamanej ławki, jej ciało się poddało. Próbowała znów się podnieść, ale siła ją zawiodła. Palce znalazły wyszczerbioną krawędź drewna i trzymały się, jakby to była ostatnia solidna rzecz w jej życiu. Przez chwilę pomyślała, że może umieranie tutaj byłoby cichsze niż dalsze uciekanie. Wtedy usłyszała buty, powolne, mierzone kroki. Nie biegły, nie krzyczały, tylko zbliżały się. Jej oczy uniosły się i zobaczyły mężczyznę stojącego kilka metrów dalej. Szerokie ramiona, spaloną słońcem skórę, twarz wyrzeźbioną przez lata i ciszę. W jego ręku topór, wciąż mokry od pracy. Nie wyglądał na żołnierza, ale wydawał się niebezpieczny w inny sposób. Taki typ człowieka, który już pogrzebał więcej niż jeden sekret po okolicy. Zrobił krok do przodu. Próbowała się cofnąć, ale ciało odmówiło posłuszeństwa. Puls grzmocił w jej uszach, gdy ukląkł i wyciągnął rękę w stronę jej ramienia. Strach wyrwał się z jej piersi.
Głos wyszedł popękany, na wpół szept, na wpół błaganie. Bądź łagodny, jest za szybko. Słowa zawisły w upale, drżąc w powietrzu między nimi. Mężczyzna zamarł, ręka wciąż zawieszona nad nią. Jego oczy przeszukiwały jej twarz, jakby próbował zrozumieć, jaki rodzaj rany może sprawić, że osoba boi się nawet dobroci. Wiatr niósł zapach potu, kurzu i czegoś lekko ludzkiego. Współczucia może, albo może żalu. Opuścił rękę i powiedział powoli słowa ciężkie od akcentu zahartowanego samotnością. Jesteś ranna. To nie było pytanie. Ona i tak się skuliła, jakby każde słowo było dotykiem. Wstał ponownie, poszedł do stodoły, wrócił z manierką i położył ją na ziemi obok niej. Potem odwrócił się i odszedł. Bez pytań, bez gróźb. Tylko dystans. Izabel patrzyła na wodę, aż jej odbicie się rozmazało. Czy mogła zaufać nieznajomemu, który nie pytał, skąd przyszła, który niczego nie wymagał w zamian? Pustynia nigdy jej nic nie dała, bez zabierania dwa razy więcej z powrotem. Jej palce drżały, gdy sięgnęła po manierkę. Metal był gorący od słońca, ale wydawał się miłosierdziem. Gdzieś za stodołą usłyszała słabe rżenie konia i skrzypienie drewnianych wrót. Mężczyzna wciąż tam był, może na nią patrząc, może ją strzegąc. Nie wiedziała, co przeraża ją bardziej. Jej głos znów pękł, teraz łagodniejszy, połknięty przez wiatr. Kim jesteś? I dlaczego nie odszedłeś, gdy mnie zobaczyłeś? Gdy Izabel znów otworzyła oczy, słońce zrobiło się łagodne. Stodoła pachniała sianem i starym drewnem. Po raz pierwszy od dni nikt jej nie ścigał. Ale spokój wydawał się innego rodzaju pułapką. Usiadła szybko, ciało krzyczało z każdego mięśnia. Manierka wciąż była obok niej, w połowie pusta. On jej nie zabrał. Rozejrzała się i zobaczyła go przy ogrodzeniu, naprawiającego linę. Każdy jego ruch był powolny, pewny, jak człowieka, który przestał się spieszyć dawno temu. Zauważył, że patrzy i skinął lekko głową. Nic więcej. Bez uśmiechu, bez groźby, tylko ten rodzaj cichego szacunku, który mylił ją bardziej niż kiedykolwiek strach. Jej żołądek burczał tak głośno, że koń parsknął. Nie wiedziała, czy śmiać się, czy płakać. Wybrała żadne z nich. Wrócił do stodoły i podał jej kawałek chleba i blaszany kubek. Jedz, powiedział głos szorstki jak żwir. Zawahała się, palce drżały, zanim przyjęła. Chleb smakował sucho, ale był prawdziwy, jak coś zrobionego dla żywych ludzi. Po kilku kęsach szepnęła, nie patrząc w górę. Mogłeś mnie wydać. Wytarł ręce o koszulę i powiedział, mogłem, ale tego nie zrobiłem.
Zmarszczyła brwi. Dlaczego? Patrzył na nią przez długi czas, zanim odpowiedział. Bo nie prosiłaś o pomoc. Po prostu potrzebowałaś miejsca, żeby przestać uciekać. Słowa zawisły ciężko między nimi. Nikt nie mówił przez chwilę. Na zewnątrz wiatr pchał kurz o ściany jak deszcz z piasku. W końcu wstała, wciąż chwiejna. Jej oczy pobiegły do otwartych drzwi, do rozległej pustyni czekającej na zewnątrz. Wolność czy strach? Tak naprawdę to samo. Zrobiła dwa kroki w stronę drzwi, potem zamarła. Jej wzrok spoczął na karabinie wiszącym na ścianie. Starym, ale czystym, może naładowanym. Jej puls przyspieszył. Czy ta dobroć była prawdziwa? Czy to była kolejna pułapka przybrana w dobre maniery? Zauważył jej spojrzenie. Możesz go wziąć, jeśli chcesz, powiedział spokojnie. Zastrzel mnie, jeśli to sprawi, że będziesz lepiej spać. Zamrugała, nie wiedząc, czy mówi poważnie. Nikt nigdy nie dał jej takiego wyboru. Gardło jej zacisnęło i odwróciła się. Nie chcę w nikogo strzelać, wymamrotała. Wzruszył ramionami. To nie strzelaj. Tej nocy Izabel nie spała w sianie. Przez szczeliny w ścianie widziała księżyc, srebrny i odległy jak coś czuwające nad nimi obojgiem. Za każdym razem, gdy wiatr poruszał drzwiami, podrywała się, spodziewając się kroków, głosów, przeszłości nadchodzącej po nią ponownie. Ale wszystko, co słyszała, to powolny, stały rytm oddychającego na zewnątrz werandzie mężczyzny. Pozostał tam całą noc, tylko siedząc, tylko słuchając, jak pustynia oddycha. Rano pytanie paliło w jej piersi mocniej niż głód. Kim był ten mężczyzna, który mógł być tak spokojny z nieznajomą śpiącą w jego stodole? I co naprawdę ukrywał za tymi cichymi oczami? Ranek nadszedł powoli i cicho. Pustynia rozciągała się szeroko i złoto. Taki rodzaj poranka, który wydawał się spokojny z daleka, ale palił jak prawda, gdy stałeś w nim. Henry nalał kawę do blaszanego kubka i postawił obok drzwi stodoły. Izabel już nie spała, siedziała przy ścianie, oczy zaczerwienione od kolejnej bezsennej nocy. Powiedział tylko jedno słowo. Kawa. Popatrzyła na unoszącą się parę i szepnęła „Dziękuję”. Jej głos wciąż niósł ten dźwięk kogoś, kto nauczył się szeptać, nawet gdy nikt nie słuchał. Gdy wyszła, światło słoneczne uderzyło w jej twarz i przez sekundę zapomniała, że powinna się bać. Mały uśmiech prawie się pojawił, ale potem ich zobaczyła. Trzej mężczyźni na koniach stali przy ogrodzeniu, patrząc. Tym razem nie byli żołnierzami, tylko ludzie z miasta. Ale z tych, co kochają kłopoty bardziej niż spokój. Jeden z nich splunął w kurz i powiedział wystarczająco głośno, by wszyscy usłyszeli.
Wygląda na to, że stary farmer lubi młode zagraniczne towarzystwo. Szczęka Henry'ego napięła się. Nie odpowiedział. Tylko patrzył, aż odwrócili konie i odjechali. Ale spojrzenie, które zostawili, ważyło więcej niż kurz. W środku Izabel zacisnęła ręce. Oni mnie nienawidzą. Henry wziął powolny łyk kawy. Nienawidzą tego, czego nie rozumieją. Wypuściła zmęczony śmiech. To muszą nienawidzić wiele rzeczy. Prawie się z tego uśmiechnął. W południe pojawił się szeryf Dwayne. Czyste buty, kapelusz zbyt biały na uczciwą pracę. Oparł się o framugę drzwi i powiedział: Słyszałem, że masz gościa, Henry. Ładnego jeszcze w dodatku. Henry nie odpowiedział. Oczy szeryfa przesunęły się w stronę Izabel. Wiesz, że prawo mówi, że ona nie może tu być. Henry spojrzał prosto na niego. Wiem, że prawo mówi też, że dom człowieka należy do niego. Napięcie zgęstniało jak letnie upały. W końcu szeryf uśmiechnął się kącikiem ust. Zawsze lubiłeś testować granice. Nie pozwól tej zrujnować cię. Potem dotknął kapelusza i wyszedł. Cisza, która pozostała, wydawała się głośniejsza niż strzał. Tego popołudnia Izabel usiadła na stopniach werandy, obserwując horyzont połykający słońce. Powiedziała, nie odwracając się, oni nie przestaną, prawda? Henry odpowiedział łagodnie, nie, ale ty też nie. Jej wargi wygięły się w najmniejszy uśmiech. Po raz pierwszy uwierzyła. Gdzieś w tym cichym momencie coś się zmieniło między nimi. To nie była jeszcze miłość, ale to był początek czegoś, co może przetrwa pustynię. Więc zanim pójdziemy dalej, weź głęboki oddech, nalej sobie filiżankę herbaty, a może odrobinę whisky, jeśli to bardziej twój styl. Powiedz mi, która jest godzina tam, gdzie jesteś i skąd w tym szerokim świecie słuchasz? A jeśli wciąż jesteś tu ze mną, nie zapomnij się zapisać, żeby nie przegapić, jak ta historia się rozwija. Bo to, co się stanie dalej, przetestuje zarówno ich serca, jak i miłosierdzie całego miasta. Noc spadła szybko tego dnia, ciężka i sucha. Powietrze pachniało deszczem, który nigdy nie przyszedł. Henry siedział przy ogniu, ostrzył nóż, ten rodzaj starego nawyku, który mężczyźni zachowują, gdy wiedzą, że kłopoty nadchodzą. Izabel była w stodole, próbując zszyć rozdarty rękaw przy świetle lampy. Płomień drżał za każdym razem, gdy wiatr pchał przez szczeliny. Gdzieś tam, w ciemności, koń zarżał, potem kolejny, potem buty na żwirze. Głowa Henry'ego uniosła się, nie ruszył się, tylko słuchał, licząc kroki. Trzech mężczyzn, może czterech, zbyt lekkich na farmerów, zbyt pewnych siebie na podróżnych. Drzwi zaskrzypiały i przeciągły głos przebił ciemność. Spójrzcie, co stary ukrywa. To był jeden z mężczyzn od ogrodzenia, pijany whisky i nienawiścią.
Inni zaśmiali się za nim. Henry wstał, nóż wciąż w ręce. Mówiłem ci, żebyś trzymał się z daleka od mojej ziemi. Zbliżyli się, buty trzaskały na suchej ziemi. Nie jesteś właścicielem dziewczyny, Henry. Jest warta dużo dla odpowiednich ludzi. Zanim Henry mógł odpowiedzieć, Izabel wyszła ze stodoły, trzymając stary karabin. Jej ręka drżała, ale oczy nie. Ona nie jest na sprzedaż, powiedziała cicho. Człowiek z przodu uśmiechnął się. Skarbie, ty nawet tu nie należysz. Wyciągnął rękę i złapał ją za ramię. W następnej sekundzie kolba karabinu uderzyła go w twarz. Krew popłynęła. Zatoczył się do tyłu, przeklinając, a inni ruszyli naprzód. Henry zaatakował pierwszy, uderzając jednego w szczękę. Ból przeszył jego ramię, ale kontynuował. Pięści i furia. Izabel krzyknęła, wystrzeliła ostrzegawczy strzał w powietrze. Dźwięk przeciął noc jak grzmot. Konie spanikowały i pomknęły. Mężczyźni się wycofali, mamrocząc groźby, ciągnąc rannego przyjaciela. Odeszli tylko dlatego, że strzał zwrócił uwagę miasta. Cisza opadła znowu, przerwana tylko ciężkim oddechem Henry'ego. Oparł się o ogrodzenie, krew na skroni, kurz we włosach. Izabel upuściła karabin i pobiegła do niego. Dlaczego za mnie walczyłeś? Szepnęła. Patrzył na nią przez długi czas, zanim odpowiedział, bo zmęczyłem się patrzeniem, jak dobrzy ludzie cierpią bez żadnego powodu. Wiatr się podniósł, niosąc zapach deszczu i prochu. Stali tam w półmroku. Dwie osoby, które nie miały już nic do stracenia poza sobą nawzajem. Gdzieś w tej ciszy zaufanie zaczęło zapuszczać korzenie. Ale pustynia strzeże własnych sekretów. A noc jeszcze się z nimi nie skończyła, bo gdy myśleli, że niebezpieczeństwo minęło, ciemniejszy jeszcze cień czekał za wzgórzem. Ranek wstał powoli i złoto po długiej nocy ciszy. Burza przeszła. Ziemia wciąż nosiła zapach prochu i mokrego kurzu. Henry stał na werandzie, jedno ramię zabandażowane, patrząc na ziemię, która widziała już za dużo. Zanim Izabel wyszła, trzymając dwie filiżanki kawy. Jej twarz była spokojna, łagodniejsza niż kiedykolwiek. Podała mu jedną filiżankę bez słowa. Stali tam przez chwilę, tylko obserwując słońce wschodzące nad wzgórzem. Bez żołnierzy, bez nieznajomych, bez pośpiechu. Tylko dźwięk wiatru poruszającego suchą trawę. Henry powiedział pierwszy, możesz dziś odejść, jeśli chcesz. Droga jest teraz wolna. Nie odpowiedziała od razu. Zamiast tego spojrzała na horyzont, potem na własne ręce naznaczone bliznami. Całe życie uciekałam. Od ludzi, od bólu, od siebie samej. Może czas przestać. Spojrzał na nią i uśmiechnął się. To zostań, To nie był rozkaz. To było zaproszenie. Do pokoju, do nowego początku, do czegoś prostego i cichego, co może w końcu uleczy to, co świat złamał. Mijały tygodnie. Izabel pomagała naprawiać ogrodzenia. Nauczyła się siodłać konie i czasami śmiała się bez powstrzymywania. Ludzie w mieście wciąż szeptali, ale ich głosy już nie miały znaczenia, bo tutaj na otwartej ziemi osąd nie miał gdzie się ukryć. Pewnego popołudnia zapytała cicho: żałujesz, że mi pomogłeś? Henry wziął głęboki oddech, zanim odpowiedział: żałować? Nie, nie mamy wielu szans na zrobienie czegoś dobrego na tym świecie. Gdy się pojawia, chwytamy ją. Odwrócił się do niej, oczy stanowcze. Ty mnie też uratowałaś, Izabel. Po prostu jeszcze o tym nie wiesz. Ostatnie światło dnia przesunęło się przez pola, malując wszystko na złoto. Dwie osoby, które zaczęły jako nieznajomi, teraz stały obok siebie. Nie dlatego, że los wymagał, ale dlatego, że dobroć zbudowała coś silniejszego niż strach. I może to jest lekcja ukryta w tej małej, cichej historii, że czasami wystarczy jeden akt miłosierdzia, by zmienić całe życie, że miłość nie zawsze ryczy. Czasami po prostu zostaje. Więc zanim pójdziesz, pozwól, że cię o coś zapytam. Kiedy ostatni raz zwolniłeś wystarczająco, by zobaczyć kogoś, kto potrzebował odrobiny dobroci? A co, jeśli ten mały akt mógłby zmienić wszystko? Jeśli ta historia sprawiła, że coś poczułeś, zostaw like pod filmem i podziel się z kimś, kto mógłby użyć odrobiny nadziei dzisiaj. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapisz się, aby móc śledzić nas w następnej historii z dzikiego serca Zachodu. Teraz nalej sobie kolejną filiżankę herbaty i odpocznij. Zasługujesz na to.